Siemano widzowie, jestem oczywiście Frozix, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Na wstęp zostawcie łapeczkę w górę i subujcie kanał. No i co, ja was zapraszam do oglądania. Na początku zaczniemy sobie od wyboru karty osiem siedem plus kampanii. To jest tylko tak na przedsmak przed tym, gdzie będzie dzisiaj pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt trzy plus. Yy, będzie pewnie też yy, te wszystkie zrobimy paczki osiem cztery razy pięć. Yy, napastników jest yy, te osiem trzy razy pięć i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj naprawdę kupę paczek, więc lecimy najpierw z tym pikiem. Oby coś oddało fajnego. Donnarumma pewnie, którego wezmę, bo pewnie nic lepszego tu nie będzie, chociaż może niestety Pierles Melu. Tutaj kolejna duża flara, Karczawi, ok, i tutaj słaba flara. Pik, bez historii. Może wezmę Karczawi, bo już tego Donnarummę mam jednego. Ogólnie ta Karczawi naprawdę ma niezłą kartę, ona w ogóle kosztuje osiemdziesiąt tysięcy, więc w ogóle nawet niezły traf jak na to. I prawdopodobnie jeszcze będę robił Casillasa. Dajcie znać, czy robić Casillasa, dajcie znać, czy coś trafiacie. To będziemy dzisiaj robić na odcinku i będzie naprawdę masę kontentu, więc oglądajcie do końca, wyczekujcie paczek osiemdziesiąt trzy razy dziesięć, tak pięć ich mam, wczoraj jedną otworzyłem, więc nie mam sześciu, ale najpierw zaczniemy sobie od tych gorszych paczek, yy, których, no nie wiem, czy coś wpadnie, zawsze jest jakaś szansa. Yy, ogólnie yy, liczę na jakąś kartę Toty. Nie wiem, nie wiem, czy sobie nie kupię yy, FIFA Pointsów dwóch tysięcy, żeby otworzyć sobie yy, tą paczkę, gdzie, ma, gdzie macie wypożyczoną kartę Toty, bo bardzo chciałem zagrać jeszcze to FUT Champions, na, bo na razie raczej nie ruszam FUT Champions. Yy, ogólnie zagrałem sobie dwa mecze. O, Inform. No i przyjemnie. Inform z takiej paczki to, zanim dokończę moją myśl, yy, Xavi Simons? Nie, to jest ten osiem pięć. No dobra. Yy, wymienny. Yy, aha, nie mogę dać. Yy, no i ogólnie yy, zastanawiam się, czy już grać to FUT Champions, bo po prostu bardzo chciałbym yy, przetestować jakąś kartę Toty, czy zakupić za Mbappe, którego mam w składzie, bo po prostu naprawdę kusi mnie bardzo, więc nie wiem, nie wiem, czy grać te Toty, yy, Toty, czy grać te FUT Champions, Guirassy, yy, bo kusi mnie, kusi mnie, żeby sprzedać i kupić kartę Toty, ale no nie wiem, naprawdę może tu być duża strata, a może być do, dobry zysk, no nie wiem. Fajnie oczywiście, jakbym trafił taką kartę wymienną, yy, znaczy nie, znaczy po, w paczce po prostu, czy wymienna, czy nie, to nieważne. Yy, nawet tego Kumana, no już ktokolwiek, bo no ciężko jest tą trafić kartę, chociaż naprawdę tyle, ile jest list tych kart Toty, to naprawdę nie wiem, jak, jak ludzie to robią. Tyle tego trafiają, ale no nie wiem. Pewnie ja nie trafię, bo za dużo gram w tą grę. Trafiają ci, którzy grają mniej oczywiście w tą grę i są w dziesiątej lidze. Nie no, żartuję. Yy, ale ogólnie jest naprawdę ciężko trafić. Yy, ale jeszcze pewnie ciężej będzie, jak będzie cała drużyna, mniejsze procenty. A w tej paczce za dwa tysiące F P ków jest chyba trzy procent, więc naprawdę dużo, ale no raczej nie zakładam, że doładuję, chociaż może. Zobaczymy, jak zostawicie łapeczkę w górę. Jak, o, walkout, spoko. Jak zostawicie dziesięć łapek w górę, to doładuję za stówkę FIFA Pointsy, więc mm, zostawiajcie łapki w górę, a ja nie wiem, kto go tu wywalić. Muszę, muszę w ogóle się zająć tą listą transferową, bo widzę, że tam mam tyle tych kart, może posprzedaję, chociaż teraz nic nie są warte zapewne, bo wyszło tyle tych rzeczy, więc no nie wiem. Lecimy z kolejnymi paczkami. A i szkoda, że nie karta Toty. Wiadomo, jakby jeszcze fajnie było też trafić ikonę Toty, to nieważne, cokolwiek chciałbym trafić, naprawdę, bo yy, ogólnie coś bym zmienił w składzie, bo jak wiecie bądź nie wiecie, bardzo nie lubię grać tymi samymi kartami yy, cały czas, więc już chętnie bym wymienił te skrzydła, tam Neresza i tego Briana Hilla i kogoś innego dał. No Mbappe, Mbappe akurat pierwszy raz gram, pierwszy raz w tej Fifie gram FUT Champions i, i no oczywiście jest mega, mega dobry, tak, ale, ale wolałbym chyba se kupić yy, James, yy, Toty, albo nie wiem, kogokolwiek innego, tylko nie grać tymi kartami, które są bardzo tak meta. Znaczy wiadomo, James też będzie meta, bo jest no naprawdę przekozacką kartą, która nie wiem czemu kosztuje tak mało i prawdopodobnie wskoczy, więc możecie kupować, potem mi podziękujecie, że wam biznes zrobiłem. Nie no, mi się wydaje, że akurat wskoczy. James to jest taka karta, która jedyna ma, mi się wydaje, że wskoczy. A my tutaj lecimy z kolejnymi paczkami. Yy, ogólnie jutro oczywiście plan jest taki, że będą no oczywiście nagrody za FUT Champions, jakby ktoś się nie spodziewał. Yy, I już, a w poniedziałek już lecimy z kolejnym openingiem mocnym, yy, więc będę tutaj grindował te paczki, będę robił rushe, wszystko co tam możliwe, żeby zdobyć te paczki i prawdopodobnie się pojawi ikona. Yy, nie wiem czy jut, znaczy nie wiem czy w poniedziałek, czy w jakiś inny dzień. O, już widzicie, są te paczki. O, jeszcze to sobie otworzę. Yy, będę miał pod miniaturkę. Sorry, sorry za trolla, ale będę miał pod miniaturkę. Yy, dobrze, no, yy, niech będzie. Yy, pod miniaturkę się zawsze przyda. I tego Zidana boli mnie to, bo miałem, mam Wirca, którego, mm, którego co z nim? A, którego kupiłem yy, i no niestety spadł o dwieście tysięcy. Bardzo mnie to boli, bo taki Zidane wychodzi za darmo. Oczywiście bardziej pewnie boli ludzi tych, którzy mieli tego Zidana yy, w wersji wymiennej, tego Centurion, nie, co tam był, Thunderstrike. No naprawdę, no przykre, że czasem yy, tak dają te karty, żeby, żeby właśnie takie rzeczy się wydarzyły. Yy, o, otwierzmy sobie jeszcze tą paczkę powitalną. Yy, mam nadzieję, że tu jakaś... No nie chcę tego odglądać, dajcie mi yy, ikonę. Ja sobie wezmę, jakoś, że grałem Miją Ham, to wezmę Miję Ham. Nie no, tak szczerze nie wiem. Nie, Gullitem se. Chciałem sobie zagrać Gullitem. Grałem już tą Miją Ham, tamtą inną oczywiście, ale to nieważne. Tutaj no to nieważne kto tu jest. Yy, bierzemy cokolwiek. Nie wiem co to jest w ogóle, ale wezmę sobie...
Endrika, jako kibic Realu Madryt wezmę Endrika. Yy, nie wiem, po co to jest, może jakieś zadania są, może ja powinienem wziąć coś lepszego, ja nie wiem. No ale już trudno. Yy, I już przechodzimy do tych lepszych paczek. Yy, no, jak widzicie, a chyba już skończyły się, więc tyle ich jest. Widzicie, naprawdę są mega dobre paczki. Także otwórzmy na razie numero food. Nie wiem, co tu to robi, ale jakaś babka, czy ktoś dobry, pewnie nie. Yy, nie wiem, kto to jest, to nieważne, będzie, będzie pod foder. Yy, osiem sześć Beatrice. Yy, no dobra, yy, otwieramy sobie już po kolei te paczki. Przejdźmy do paczki za dwadzieścia pięć koła. Jakby wyleciał wymienny toty, to wtedy by było naprawdę super, ale raczej w to nie wierzę. Nie wiem, czemu to ja to quickselluję. Yy, raczej w to nie wierzę. I no pewnie szanse są znikome w ogóle, żeby trafić kartę toty, ale ja będę próbował oczywiście. Yy, chciałem otworzyć tą paczkę wypożyczenia, żeby mi tutaj nie, nie leżała, bo to bez sensu. Aha, jeszcze coś tam jest dalej. No dobra. No widzicie, no tych paczek yy, jak najwięcej utrzymałem. Wiadomo, na razie są te gorsze. Yy, I wiadomo, że długi będzie odcinek przez to, ale kto zostanie do końca, to może zobaczy, jak trafię kartę toty. Yy, znaczy mam nadzieję, że tak się stanie. Yy, bo te paczki naprawdę ich, ich będzie dużo. Przecież te pięć, razem pięć paczek dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, plus dwa razy osiemdziesiąt siedem, czy tam trzy razy osiemdziesiąt siedem, czy tam trzy razy osiemdziesiąt sześć. Nie wiem, jak te paczki wyglądają. Są naprawdę mocne. A teraz przechodzimy do tych tutaj, gdzie liczę na informa, bo chciałbym jeszcze zrobić pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, ale myślę, że może nie w tym odcinku, bo ten odcinek by trwał naprawdę wieczność, jakbym miał robić te paczki, więc może to rozłożę, może dzisiaj jakiś wieczorny odcinek jeszcze. Zobaczymy, naprawdę tyle tego zbierałem, że no naprawdę ciężko mi to wszystko otworzyć naraz i ogólnie fajnie by było yy, ten, yy, zbierać te karty, bo niedługo wyjdą te rozbudowy, yy, znaczy jak będzie cała drużyna oczywiście, rozbudowy wyjdą, to naprawdę będzie mega spoko sprawa, bo wtedy tych rozbudów naprawdę porobię. Muszę uważać, żeby tych dwóch paczek nie otworzyć, bo to było bez sensu. Też, że wymienna mega paczka, nie ma, nie ma karty toty niestety, więc pomijamy, bo to bez sensu. Jak nie ma karty toty, to nie ma znaczenia co było. Yy, jakieś, jakieś endgen, to wszystko quickselluję. No i znów ta paczka, a teraz, o, a teraz duża złota paczka, to chyba nie jest aż tak źle. pięć tysięcy monet, spoko. Przyda się po tym, że straciłem dwieście tysięcy na Wircie, ale mam nadzieję, że odbije. Akurat wierzę, że troszeczkę odbije. Nie mówię, że do końca, ale już chyba troszeczkę wskoczył. To jest z tego, co mi się wydaje. Yy, Wirtz, zaraz sprawdzę. Yy, bo wczoraj kosztował sto osiemdziesiąt, teraz kosztuje dwieście trzynaście. Nie wiem, czemu to wysłałem do klubu. Yy, dwieście trzynaście, więc już leciutki skok ma, ale i tak to, co straciłem na nim, to jest naprawdę kpina i szkoda bardzo, ale mam nadzieję, że tam trafię Lauren James, Toty i wstawię go za niego i tak dalej. I Wirca chyba już ogólnie sprzedam. Ja wiem, że pewnie jakbym poczekał troszeczkę, no to on odbije. Yy, Chciałem otworzyć, o Boże, ile tego jeszcze jest tu. To chciałem, nie wiem, co to jest, ale <laughs> naprawdę nie wiem, co to jest za paczka, nigdy takiej jeszcze w życiu nie widziałem.
Yy, ale nie kleci na Quixel. Yy, więc Wirsa już na pewno sprzedam, bo po prostu mi się znudziło, tak samo jak Vitinha. Vitinha też już sprzedam. Więc no, lecimy trzy razy osiemdziesiąt plus, może tu coś? Niestety nie ma nic. Yy, ogólnie możecie dać znać, yy, kogo polecacie kupić do składu na środek pomocy bądź S P O. W sumie, nie wiem, najlepiej jakieś ciekawe karty. Ja po prostu lubię ciekawe karty, lubię testować bardzo, więc jak macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach, piszcie też, co trafiliście, yy, bo może coś fajnego wam wpadło. Mi, mi nie, ale na pewno ktoś z was, który będzie oglądał, to prawdopodobnie coś już trafił, więc yy, gratuluję, od razu mówię. A chyba mi się już paczki skończyły tutaj, więc to jest ta duża złota paczka, zostałem za yy, tą paczkę rzadkich kart, tak mi się wydaje, więc spoko. Tutaj zawsze paręnaście dodatkowych kart na rozbudowy, jeszcze niech piki wyjdą, ale nie wiem, czy będę robił piki siedemdziesiąt osiem plus, no chyba że wyjdą osiemdziesiąt plus, jeden z trzech, więc to już spoko, ale zobaczymy. Także przechodzimy, tak, już dokładnie się skończyły te paczki, więc przechodzimy do naprawdę kapitalnych paczek. Otwórzmy sobie na razie trzy razy osiemdziesiąt jeden. Mam nadzieję, że będzie tu niebiesko. Nie wiem, tak bardzo chciałbym trafić taką prawdziwą kartę Toty, bo ten Messi rok temu to przyczyny zbugowane, więc no wiadomo, liczy się jako traf, ale no wolałbym tu. Więc teraz Ultimate paczka, może coś, nie, ale chociaż może walkout. Mm, coś będzie ciekawego. Yy, tak, będzie. To jest z osiem. Zobaczymy, Mapi Leon czy Irena. Yy, sprawdźmy, czy będzie coś. Ale Mapi Leon, okej. To spoko, to jest osiem dziewięć pod ikonę, idealnie. Nie ma informa niestety, szkoda. Chciałbym informa trafić, ale niestety nie ma. Dobra, te karty nie klecą tam. Te quickselluję i lecimy dalej. Przydadzą się pod paczki danych lig i dobra. I przejdźmy sobie linię ataku oczywiście raczej na końcu. Yy, otwórz, otwórzmy sobie, patrzcie, dziesięć razy osiem pięć, trzy razy osiem siedem, no błagam was. Dobra, osiem trzy, osiem dwa razy trzy. Niestety nic nie ma. Liczę na parę informów. Fajnie jakbym trafił więcej informów. Tutaj będzie walkout yy, Bruno Fernandes, więc spoko. Kolejna karta pod yy, przepałkę. Yy, przyda się na nie wiem co w sumie, yy, ale jest duplikatem, więc spoko. Yy, na pewno na osiem cztery razy pięć, które no wyleci może dzisiaj wieczorem. Zobaczymy, zobaczymy, się okaże. Teraz otworzę paczkę. Oj, pięć razy osiem sześć otworzyłem, ale niestety nic nie ma. Nie wiem, czemu ją otworzyłem. Chciałem dziesięć razy osiem trzy, ale okej, jest tu jakiś bramkarz, oby Kobel. Dobra, no to wiadomo, że będzie jeszcze ocena wyższa, jakby to każdy wie, ale tutaj może z dziewięćdziesiąt chociaż będzie, czy nie? Chyba nie. Hegerberg, no dobra. Hegerberg się na pewno przyda. Czy będzie oby mało osiem szóstek?
Okej, no dobra, dwie osiem szóstki, Hegerberg i tak dalej. Szkoda, że otworzyłem tą paczkę, ona była jedna chyba z najmocniejszych tutaj. Ale okej, no to nieważne. Przejdźmy sobie, to i tak, jak ma się coś trafi, to się trafi. dziesięć razy osiemdziesiąt plus. Niestety nie ma karty Toty, ale bardzo liczę, że coś się tu trafi. Tu jest Robert czy Robert? Robert Lewandowski, spoko, jak, pas, jak w takiej paczce osiem osiem karta, zawsze mile widziana. Także mamy Roberta Lewandowskiego, Polak Rodak. Yy, czy będzie inform? Niestety cały czas bez informa, w ogóle żadnej chyba osiemdziesiątki nie było, tak mi się wydaje, yy, w tej paczce, więc przyjemnie, przyjemnie. Teraz przechodzimy do, ja nawet nie wiem, trzy razy osiem trzy, nie wiem czemu naprawdę otworzyłem tą osiem sześć, ale nieważne kiedy bym ją otworzył i tak nic w niej nie wpadło, więc no tutaj będzie Andrew Robertson osiem pięć, którego już dzisiaj trafiłem, yy, bo oprócz tego totalnie nic ciekawego, dwóch Hiszpanów, spoko, niech se będą, foder się zbiera, to na pewno się przyda. Yy, teraz otwórzmy dwa razy osiem trzy, niech będzie dwa razy osiem trzy, niestety nie miałem niebiesko, ale niska. Ja pierniczę. Yy, kto to będzie? Marta? Może Marta. Albo nie, Debinia, to będzie Debinia, ona ma metr sześćdziesiąt trzy, to musi być Debinia. Jest to Debinia osiemdziesiąt osiem? Chyba nawet? Tak, mega dobre, dobry traf. Ciekawe, czy trafiłem ze wzrostem. Nie, metr pięćdziesiąt pięć, no jeszcze mniej. Matko święta z córką. No dobra. Mm. Teraz przejdziemy sobie, bo już naprawdę już została końcówka, ale są mocne naprawdę paczki. Na końcu chyba tą zostawię, jeszcze i te dwie. Yy, także teraz przejdźmy sobie może do po prostu paczki dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Może niebiesko? Niestety nie. Szkoda, że też bez informa, fajnie, przydałby się. A tutaj będzie to Osimhen, spoko. Niech daje oczywiście osiem ósemki, najlepiej jakby dawało, bo potrzebuję do ikony. Yy, więc tutaj będzie podwójny i będzie osiem osiem? Będzie osiem osiem. Antonio Rudiger, który nie wiem czemu nie dostał Team of the Year. Nie pytajcie mnie. Zapytajcie się dziwnych E A. O Boże, ale patrzcie. Patrzcie, dwie karty i reszta same osiem trójki. No to jest niesamowite, naprawdę. Yy, tragiczna oczywiście paczka. Yy, znaczy te pozostałe, te dwie nawet spoko. Yy, teraz przejdziemy sobie do paczki kolejnej dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Czy tutaj coś będzie? Niestety nie. Tak bardzo liczę na coś, ale lewy obrońca, Cancelo, oby podwójny walkout. Jak będzie podwójny, no to jestem już w miarę zadowolony, bo jak będzie pojedynczy, no to jest mega lipa. No i yy, widzimy mega lipę, no bo nie wiem, jeżeli informa nie będzie... No, ta paczka jest no słaba, tak? Jak tu się z osiem cztery skład przepala plus inform. Kurde, nie chciałbym quicksellować Guirassy'ego. Weźmy sobie Davisa, no chyba że on coś kosztuje. No on pewnie jest w cenie Guirassy'ego, więc fajnie było jednak jakąś osiem trójkę tu znaleźć, chociaż nie wiem, czy ja znajdę. O, była. Właśnie, widziałem, dobra. To niech sobie idą te dwie. Nie no, jestem tragiczny, jestem tragiczny w tym, co robię, sorry. Yy, kurde, no teraz pewnie jej nie znajdę. Gdzie ona się ukryła? No ja nie wiem. Dobra, Joszko. Joszko Gvardiol. Teraz się już nie pomylę. Dobra, wyślimy go do klubu, już nieważne, sorry, sorry.
Po prostu chciałbym trafić już kartę TOTY i no nie wiem, jak ją trafić. <laughs> Dobra, teraz otwórzmy sobie może linię ataku. trzy razy osiem pięć, linia ataku, niestety nie ma karty, jakaś pani Diani może. O, trafiłem? Nie, Met. Yy, czy będzie podwój... A może nie Met, bo to może być Kelly na przykład. Yy, nie, jest to Met, to osiem osiem, walkout. No i spoko. Spoko, wiadomo, to się przepalało kartę osiem siedem, co najmniej. Yy, więc no może nie najlepiej, ale tutaj jest jakaś większa szansa na te karty yy, trafić mocne. Także otwórzmy sobie kolejną dziesięć razy osiem trzy. Nie ma karty niebieskiej, szkoda. Yy, czy będzie jakiś mocny traf? Yy, będzie to Karim Benzema? Yy, tak, pasuje idealnie nawet. To jest osiem sześć, siedem. Yy, nie ma podwójnego niestety, osiem sześć. No to kolejna słaba paczka ogólnie. Na razie naprawdę nic nie oddaję. Chociaż osiem pięć, no dobra. Karty się na pewno przydadzą, tak? Pod kolejne paczki. osiem cztery razy pięć i tak dalej. Także przechodzimy do kolejnej paczki. Już chyba zostały ostatnie dwie. osiem trzy razy dziesięć, także leci i nie ma niebiesko. Jest to Griezmann chyba. Na sto procent. Nie? A to Sommer. A myślałem, że Griezmann, a pasował idealnie. Także może w końcu podwójny walkout, bo widzę, że coś tak średnio. No i trzymamy się średnio. Mam nadzieję, że inform. Potrzebuję informów. No, te paczki naprawdę są tragiczne. Tak szczerze wam powiem, chyba, chyba drop poszedł mega, mega w dół, no bo to jest jakaś kpina. Te paczki są naprawdę tragiczne. Kolejna, ostatnia już ta paczka i tak jest tragiczna, więc pewnie nic się nie trafi. Tutaj będzie jakiś obrońca, tak strzelałbym. No dokładnie. No i to jest tak, ale proszę was, dajcie mi podwójny walkout. Błagam. I raz chociaż podwójny walkout tutaj. No nie, no te paczki naprawdę nie, nie oddają totalnie. Więc nie wiem dlaczego, ale jest inform, chociaż tyle. Tragiczna paczka ogólnie, fatalna paczka. Nie wiem, pewnie się nie opłacało, bo ja wrzucam tutaj dziewięć osiem czwórek i dwie osiem trójki, więc no nie jest najlepiej. I przejdźmy sobie już do tych paczek linii ataku dwóch ostatnich. Także leci, nie ma niebiesko. A tutaj jest naprawdę duża szansa na trafienie tej karty w tym linii ataku, ale tu jest, o matko święta. Ja pierniczę, to jest Ford Focus. Nie, Sam Kerr! Ej, to tak szczerze nigdy jej nie trafiłem. Da się w ogóle ją trafić? Ja pierniczę. Myślałem, że to jest jakaś Ford czy coś. Nigdy jej nie trafiłem w tej grze jeszcze. Tyle gram w tą FIFA i nigdy jej nie trafiłem. Także przechodzimy do kolejnej paczki linii ataku. Czy coś wpadnie? Niestety nie ma karty specjalnej. Jest to napastniczka. O, tutaj już na pewno jest to Chouameni, albo Chamavinga, albo Chavinga. No dobra, nic ciekawego.
Teraz już przechodzimy do już końcowych naprawdę paczek. Ostatnia paczka linii ataku. Ostatnia szansa na niebiesko tutaj. No niestety nie trafimy karty niebieskiej. Jest to znów napastniczka, Norwegia, Hegerberg. To pomijamy, bo to już jest nieważne. Yy, podwójnego nie ma, yy, ale przyjemna paczka. Dwa informy, spoko. Na pewno się przyda. Także przechodzimy już do tych kozackich ostatnich paczek. Ostatnie cztery paczki. Zaczniemy sobie od trzy razy osiemdziesiąt pięć plus. Proszę. No niestety tutaj nic nie ma. Matko święta, tyle paczek i nic się nie trafia. No dobra, mm, Oberdorf, ale mam nadzieję, chociaż Oberdorf ma w tym roku osiem siedem. Yy, więc co będzie jeszcze? Nie, osiem sześć, okej. I Gejoro. No dobra. Yy, pierwsze trzy litery to ta gra, więc mm, no nie najlepiej <laughs> się trafiło. No dobra. Yy, ostatnie końcowe paczuszki. osiem sześć razy trzy. Może tu? Może nie. Jakaś pani, znów pewnie osiem sześć. Yy, S P. No oczywiście, dobra. Nawet, nawet nie będę patrzył, bo to bez sensu. Yy, tragiczna paczka ogólnie. Już nawet nie mam miejsca. No dobra, dobra. Nie mam miejsca, to jest w ogóle już chore. Yy, także nie wiem na co przepalić. Yy, przepalę sobie na osiem jeden razy dwa chyba. Albo nie wiem na cokolwiek. Ja już... No nie wiem. Nie wiem, dobra, przepalę na osiem jeden razy dwa, żeby już zakończyć tę męczarnię tragiczną. Nie, naprawdę słabe paczki. Yy, ogólnie tragiczne trafy. Na razie są. Mam nadzieję, że to się nie utrzyma. Aha, nawet... Aha, bo ja chyba nie dałem. Ja nie mogę. Ja pierniczę. Dobrze, te trafy już po prostu, ale dałem wszystkie, dobra, faktycznie. To jest racja. Dobra, tutaj na pewno będą, więc leci tutaj, żeby po prostu mieć ileś miejsca, osiem miejsc będzie, więc już na pewno to wystarczy. Dajcie mi tego Kiliana. Tak się patrzy na mnie, więc może mi go dajcie. Otwieramy, nie otwieramy jeszcze, bo trzeba wysłać. Gabriel. No dobra. To szybko otwórzmy tą osiem jeden razy dwa, bo ona jest tutaj nieważna. Jest to nikt ciekawy zapewne. Pewnie może osiem trójka chociaż, ale osiem czwórka nawet, ale to jest totalnie nikt, kto by mnie interesował. Także przechodzimy do dwóch ostatnich paczek. trzy razy osiem siedem plus, mega duża szansa na coś. Oby niebiesko, proszę. Niestety nie ma niebieskiej karty, no bo tak naprawdę tu nikt już ciekawy nie może być. Jest to Bruno Fernandes, czyli dwie karty osiem siedem co najmniej, więc nie ma to znaczenia, co tu będzie. O matko święta, Boże. To nie wiem, czy to nie jest mój najgorszy opening, jaki istniał, więc skończmy już tą męczarnię. dziesięć razy osiem pięć plus, ostatnia paczuszka i zobaczmy, czy trafię kartę Toty. Nie trafię karty Toty, trafię Informa. No ale chociaż jest Inform, tutaj będzie Mapi Leon prawdopodobnie, no albo Irene Paredes, no ale nic to już by nie dało i tak. Inform, Irene Paredes, a Inform to jest yy, Kolejna pani, Rolfo. No overallowo nie jest tak źle, ale mam nadzieję, że jeszcze trochę jest tych overalli. Dobra, no ta paczka jest ogólnie genialna, tak? Jak widzicie, no jest jedna osiem piątka. No ale niestety nie ma karty Toty. Bardzo szkoda, ale będę próbował. Czyli jak nie dzisiaj, to mam nadzieję, że jutro. Yy, zobaczymy. Zostawiacie łapki w górę, żeby otworzyć paczkę za dwa tysiące F P ków. Yy, no i subujcie kanał oczywiście, lajkujcie. Do następnego, trzymajcie się. No i cześć.